Witam serdecznie. Dzisiejszym gościem Instytutu Debat o Środowisku jest pan minister Henryk Kowalczyk. Witamy serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie uczestników debat o środowisku.
Dziękuję. Proszę państwa, chcielibyśmy dzisiaj w, w naszym, w naszym instytucie spytać pana ministra na temat przeniesienia leśnictwa i łowiectwa do działu, całego działu leśnictwa i łowiectwa do Ministerstwa Rolnictwa. Pan minister Henryk Kowalczyk swego czasu był wiceministrem rolnictwa i rozwoju wsi, a też był też swego czasu ministrem środowiska, także ma ogromne doświadczenie w tym zakresie. No i nasze pytanie, jak, jakie szanse są dla, dla leśnictwa i łowiectwa, jeżeli chodzi o przeniesienie do resortu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi?
Przede wszystkim pewnie każde rozwiązanie to ma swoje wady i ma też i zalety. I to również, ten pomysł również. I sądzę, że tak. Po pierwsze, jeśli chodzi o te szanse, to na pewno szanse dla leśnictwa są takie, że jednak rolnictwo jest tym środowiskiem bardziej patrzącym gospodarczo, czyli na rozwój gospodarczy, na ekonomikę lasów. Natomiast no, co z tym jest związane, to ochrona przyrody, jednak bardzo mocno związana z Ministerstwem Środowiska, no może tutaj przez pryzmat rolnictwa mniej dostrzegana, więc to jest ta z kolei, to jest to z kolei zagrożenie. Ale sądzę, że to wszystko zależy od tego, jak naprawdę lasy będą się zarządzać, jaki będzie też nadzór ze strony no wprost wiceministra, który będzie za to odpowiadał, a z tego co wiemy, to ma być minister Edward Siarka. Znam go osobiście, doświadczony samorządowiec przez wiele lat, parlamentarzysta, więc ja ufam, że właśnie pod jego kierownictwem będzie to bardzo mocno zrównoważone, to podejście zarówno ze strony ochrony przyrody, jak i podejście ekonomiczne, bo ważne jest, że lasy państwowe i zarządzanie lasami powinno być zrównoważone. Nie powinno się y, pamiętać tylko o jednej części, więc tylko o ekonomii to niedobrze. Ale jak tylko będziemy mówili o ochronie przyrody, zapominając o tym, że lasy to też jest gospodarka, to też będzie niedobrze. Więc to zrównoważenie może być nawet tutaj w tym przypadku dobrze przyjęte. Co do łowiectwa, to myślę, że w dobie, kiedy my w tej chwili paramy się z epidemią A S F-u, czyli tutaj ta współpraca myśliwych i rolników, szczególnie przy A S F-ie, jest niezwykle ważna, no ale też tak naprawdę jakiekolwiek nieporozumienia, konflikty dochodziły pomiędzy myśliwymi a rolnikami, no to właśnie tutaj to, ta współpraca jest niezwykle potrzebna. I tam, gdzie jest ta współpraca dobra myśliwych i rolników, to i łowiectwo dobrze funkcjonuje. A jeśli byłaby zła, no to wtedy Rzeczywiście jest to sporo tych nieporozumień, więc sądzę, że to łowiectwo to wręcz idealnie pasuje do, do rolnictwa, po to, żeby ta współpraca była ścisła i jeden koordynator tego procesu.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy na przełomie roku i mamy przed sobą budżet. Pan jest też przewodniczącym Komisji Budżetu i Finansów w Sejmie. Jak, jeżeli można by było prosić o parę słów na temat budżetu państwa, bo wiadomo, że walczymy z, z pandemią koronawirusa i na wiele, wiele zagrożeń mamy przed sobą. No i, i, i jak pan sobie to wyobraża, jak, jak, jak budżet państwa sobie poradzi z, w przyszłym roku? Wiadomo, że i to naukowcy mówią, że ten koronawirus nas nie opuści i będziemy musieli dalej funkcjonować z koronawirusem. Oczywiście w, w, my jako leśnicy jakoś sobie tam radzimy, bo jednak, jednak pomimo tego zagrożenia gospodarka leśna jest realizowana. Natomiast chcielibyśmy tak zapytać się, jeżeli chodzi o budżet państwa, o całość funkcjonowanie całego państwa.
O budżet na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rzeczywiście był przygotowany w specyficznej sytuacji. To jest tak, że rok dwa tysiące dwudziesty z jednej strony mieliśmy przygotowany budżet zrównoważony, co jest po raz pierwszy od wielu, wielu lat. Pandemia zweryfikowała jednak te ambitne plany. Stąd nowelizacja budżetu, która się odbyła na rok dwa tysiące dwudziesty, w której no, założono nie tylko zmniejszenie wzrostu, a więc recesję gospodarczą, czyli gdzieś o trzy do czterech procent spadek produktu krajowego brutto. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest zaplanowany wzrost produktu krajowego brutto, oczywiście w stosunku do roku dwudziestego. A tak naprawdę to jest powrót do poziomu roku dziewiętnastego. Czyli można by powiedzieć, że dwa lata wyrwane z życiorysu. No i to tak wygląda gospodarczego. Oby tylko to się tak skończyło. Deficyt budżetowy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest osiemdziesiąt dwa miliardy złotych. To jest duży, bo już ostatnio przecież mieliśmy bardzo mały, ale na okres pandemii to i tak jest szyty na miarę, można by powiedzieć. I to jest deficyt odpowiedzialności za, za finanse państwa. A z drugiej strony w tym budżecie nie zabraknie pieniędzy na wszystkie programy społeczne typu pięćset plus, na waloryzację emerytur. Nie zabraknie pieniędzy na inwestycje, wręcz nawet odwrotnie. Inwestycje będą pobudzane po to, żeby jednak miejsca pracy zachować. Dotychczasowe doświadczenia za roku dwa tysiące dwudziestego w okresie pandemii pokazały, że ten program osłonowy dla przedsiębiorstw działa. Bezrobocie w prawie że nie wzrosło. I na przyszły rok mam nadzieję, że tak będzie. To jesteśmy tutaj wyjątkiem w krajach europejskich. Rzeczywiście mamy jeden z najmniejszych spadków produktu krajowego brutto i Jedne z najniższych wskaźników bezrobocia, więc tutaj rzeczywiście udało się to nam uratować. Ja ufam, że oczywiście pandemia będzie trwała, ale nie cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wierzę w, w szczepionki, wierzę w to, że jednak sporo ludzi już przeszło chorobę i mają przeciwciała, więc są odpornieni. Kiedy nabierzemy tą odporność stadną, to oczywiście niech się wypowiedzą fachowcy od medycyny i od pandemii, ale ja mam nadzieję, tutaj patrzę na statystyki, że to może być gdzieś tam połowa lata. Oczywiście będą branże i są te branże, które bardzo cierpią w tej chwili. To są te usługowe, turystyczne, hotelarskie, gastronomiczne, czy no, wydarzenia kulturalne, tego typu eventy i tak dalej. To, to niestety cierpi bardzo mocno. Natomiast pozostała część gospodarki, mam nadzieję, że nawet w okresie pandemii będzie sobie jakoś radzić. Czyli dzięki temu, że Prawo i Sprawiedliwość przez ostatnie lata wykonało bardzo dużą pracę, żeby zrównoważyć finanse publiczne, to mamy duży margines bezpieczeństwa. Jak myśmy w dwa tysiące piętnastym roku przejmowali władzę jako Prawo i Sprawiedliwość, to było, dług publiczny sięgał blisko sześćdziesięciu procent. No, pamiętamy wtedy sto pięćdziesiąt miliardów zabrane z O F E, żeby uratować się przed sześćdziesięcioma procentami długu, bo to jest przekroczenie progu konstytucyjnego. A w tym roku, czyli na koniec dziewiętnastego roku, bo tak należy to liczyć, było czterdzieści dwa procent długu publicznego w stosunku do P K B. A więc widać bardzo wyraźnie, że mamy te kilkanaście procent zapasu, tego marginesu. Ten zapas i ten margines wykorzystujemy. Ja mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to będzie ten ostatni rok, kiedy wykorzystamy, a później już będziemy wracać na ścieżkę rozwoju. I na ten moment ten budżet rzeczywiście jest skrojony bardzo odpowiedzialnie, z pełnym zabezpieczeniem środków społecznych, ale również zabezpieczeniem inwestycji, bo to daje wzrost gospodarczy i zachowanie miejsc pracy. Jestem dobrej nadziei, że też uda się go zrealizować. Oprócz tego, że został skonstruowany odpowiedzialnie, to i odpowiedzialnie uda się zrealizować.
Dziękuję. Jeszcze jedną sprawę chciałem poruszyć, a właściwie dwie. Na, na, na początek takie pytanie dotyczące Zielonego Ładu, Europejskiego Zielonego Ładu. Na pewno nas to nie ominie, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i widać, że ten chęć wprowadzenia tego zielone, Europejskiego Zielonego Ładu jest duża. Natomiast ja się zastanawiam i tutaj u nas w Instytucie Debat o Środowisku zastanawiamy się, na ile Polska sobie w tym Zielonym Ładzie, w tych biurokratycznych ograniczeniach i tych wielkich wyzwań, jeżeli chodzi o Zielony Ład, jak sobie Polska poradzi.
Realizując Zielony Ład, jak to pan się wyraził, oczywiście Polska sobie poradzi znakomicie, zależy w których dziedzinach. Chyba najtrudniejsze będzie polityka klimatyczna i odchodzenie od węgla. To jest tutaj ta dziedzina rzeczywiście będzie bardzo trudna, bo my nie mamy elektrowni jądrowych i mimo no, takiego dynamicznego rozwoju energetyki odnawialnej typu fotowoltaika, elektrownia wiatrowa czy wiatrowa, To jednak to nie, nie zabezpiecza nam w pełni bezpieczeństwa energetycznego. Stąd no, odchodzenie od węgla musi być bardzo odpowiedzialne i stopniowe. I to jest jedyne, moim zdaniem, takie zagrożenie, które, no, przy którym Polska jest trochę na gorszej pozycji niż kraje mające energię jądrową. Natomiast jeśli chodzi o podejście filozofii Zielonego Ładu, na przykład w rolnictwie, to my tu wręcz odwrotnie jesteśmy, mamy tą szansę, aby z tego skorzystać, żeby właśnie ta nasza produkcja rolnicza, zgodna ze środowiskiem, zgodna z ochroną środowiska, była naszym wyróżnikiem. I więc niech się inni martwią tak naprawdę w tym zakresie. Ale też trzeba pamiętać, że tak, Zielony Ład dla Unii Europejskiej to jest wielkie wyzwanie, koszty. I teraz musimy o tym pamiętać, że nie możemy być bezkonkurencyjni wobec no, innych krajów, które, których Zielony Ład nie obchodzi. No bo cóż z tego, że my będziemy bardzo dbać o środowisko, jeśli kraje ościenne, nie wiem, zza wschodniej granicy albo azjatyckie, ich to nie będzie interesowało, wobec tego będą znacznie taniej produkować i będą wypierać nasze produkty z rynku. Więc na to Unia Europejska musi uważać. Albo robić to w sposób wręcz nawet podatku w postaci śladu węglowego, żeby ci mieli konkurencję jednakową, albo w formie subwencjonowania naszej produkcji, która jest robiona zgodnie z Zielonym Ładem. Więc to jest, to jest do rozwiązania, czyli tu bez pieniędzy w taki czy inny sposób, albo nakładanie obciążeń na import, albo dofinans, albo subwencje dla naszej produkcji. Bez tego się tego Zielonego Ładu wprowadzić nie da, bo po prostu wyeksportują nam produkcję. Normalne jest, że jeśli my będziemy brali opłaty, choćby na przykład opłaty klimatyczne z tytułu emisji C O dwa w sposób znaczący, no to produkcja emisyjna wyniesie się na przykład na Ukrainę i tam nie będzie żadnych opłat, tylko będą produkty gotowe, więc wyeksportujemy. Klimatu i tak nie ochronimy, bo czy to będzie emisja z Polski, czy to będzie z Ukrainy, to jest dla planety jest to to samo, a wręcz nawet odwrotnie, bo tam będzie w gorszych warunkach, więc jeszcze będzie bardziej produkcja emisyjna, więc tutaj trzeba na to zwracać uwagę, żeby jednak utrzymać zasady konkurencji, przyzwoite zasady konkurencji. To jest niezwykle ważne. To jest dla rolnictwa, dla energii, dla y, zastąpienia węgla. To są te dziedziny, które muszą być, muszą być rekompensowane finansami w taki czy inny sposób, o których wspomniałem. No, dwa sposoby, można coś pośredniego wymyślać, ale nie można zostawić to tak całkowicie na żywioł.
Mhm. Jeszcze na koniec ostatnie pytanie dotyczące Mierzei Wiślanej, przekopu na Mierzei Wiślanej. To jest w pewnym sensie też to, to dotyczy leśnictwa, no bo, bo wiadomo, że Aby wykonać tą mierzeję, przekop na Mierzei Wiślanej, trzeba było wy, wyciąć troszeczkę lasu, ale, ale też jest w Polsce, tak jak, jak u nas tu w Instytucie odnieś, odnosimy wrażenie, że, że jest jakaś grupa opozycyjna w stosunku do Mierzei Wiślanej i jest grupa wielkich zwolenników. Pan jako minister środowiska miał do czynienia z, z, z tym, tym, tym projektem, a i, i chciałbyśmy, chcielibyśmy tu usłyszeć jakieś e, parę słów oceny tego, tego e, przedsięwzięcia i jak pan to postrzega.
Oczywiście przekop Mierzei Wiślanej ma przede wszystkim cel strategiczny dla Polski, strategiczny bezpieczeństwa militarnego. No bo trudno sobie wyobrazić, żeby statki przepływające na Zalew Wiślany musiały pytać Rosjan o pozwolenie, a tak to do tej pory niestety się odbywa. Co do środowiska, bo to oczywiście jest to jakimś tam kosztem środowiska, no to te koszty są rzeczywiście, no, może, może to źle zabrzmi, ale no naprawdę nieznaczące, bo kilkadziesiąt hektarów lasu, oczywiście każdy hektar jest ważny, ale my sadzimy tysiące hektarów lasu co roku, więc to jest nieporównywalne. Zresztą no, przy inwestycjach infrastrukturalnych, jakie są, czyli czy koleje, czy, czy drogi szczególnie, autostrady, czy drogi szybkiego ruchu, no też y, niestety z konieczności, gdzie trafiamy na las, to wycinamy ten las, ale całe szczęście, że w to miejsce powstaje dużo, dużo więcej. Więc tak bym to porównywał. Oczywiście środowiskowe konsekwencje są rekompensowane, zresztą nawet w pozwoleniu środowiskowym w raporcie jest yy, tak zwane, tak zwana kompensacja zapisana, a więc w to miejsce, gdzie jakakolwiek środa na środowisku jest kompensowana innymi działaniami. Ale tak naprawdę jest to potrzebne, potrzebne dla Elbląga, dla Zalewu Wiślanego, ale przede wszystkim strategicznie wobec no, Rosji, po to, żeby też no, nie pytać ich o, o pozwolenie przepływu czy przejazdu, więc inwestycja bardzo potrzebna. Potencjalne szkody środowiskowe kompensowane wielokrotnie w innych dziedzinach, więc zróbmy to jak najszybciej.
Dziękuję, panie ministrze. Naszym gościem był pan Henryk Kowalczyk, minister środowiska, poseł na Sejm Rzeczypospolitej. Serdecznie zapraszamy na stronę Instytutu Debat o Środowisku i, i strona ma tytuł idoś kropka org kropka p l. Serdecznie zapraszamy. Dziękujemy jeszcze raz za bardzo ładny wywiad.
Dziękuję panu, dziękuję bardzo. Ale korzystając z okazji, że właśnie spotykamy się w okresie przedświątecznym, życzę wszystkim uczestnikom debat o środowisku, wszystkim słuchaczom radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech nowonarodzony Chrystus wszystkim błogosławi, chroni przed chorobami, szczególnie kowidem, abyśmy mogli spokojnie spędzić święta w domowym, rodzinnym gronie. Wszystkiego najlepszego.